Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku oceniania mniejszych serwerów R P G na polskiej scenie M T A. Dzisiaj do zaprezentowania mam serwer o nazwie Ga-, GanjaRPG. Zobaczymy, co to za serwer. Ostatnio był jakoś tam reklamowany na M T A Polska. Zobaczymy, co z tego serwera będzie. Mam nadzieję, że to pobieranie będzie szybsze, a jeżeli będzie wolniejsze, to przytniemy i polecimy dalej tak naprawdę. Drogi widzu, chciałbym się tylko przypomnieć, że w filmie na cztery razy subskrypcję się bardzo dziękuję za wszystko i tak dalej. Eee, nie wiem, czy ktoś obejrzał do końca, ale widziałem chyba, że nikt nie obejrzał do końca. Jest, wymieniłem tam, że mogę ocenić jeszcze raz ponownie trzy pierwsze serwery, jeżeli, y, trzy pierwsze serwery. Tak, mogą być te same, co oceniałem również. W komentarzu. Pierwsze trzy komentarze o nazwie serwera razem z link-, linkiem do Discorda z I P serwera, łapkowane najbardziej, będę oceniał jeszcze raz, więc jeżeli, drogi widzu, chcesz, żeby twój serwer się znalazł w ocenie po raz kolejny, to zachęcam do, e, wejścia do filmu z czterysta subskrypcji. Dziękuję. Ja jeszcze linka dam w opisie, żebyście mogli zobaczyć. A nie przedłużając, zapraszam was serdecznie do oglądania. Także tutaj mam jakiś pan logowania. Oczywiście zajebisty chód musi być pan logowania. Widać, że mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i niektóre serwery, które stawiają, które no widać, że to jakieś osoby stawiały, żeby po prostu mieli serwer, nie nauczą się, żeby dać zasraną element datę na chód, żeby było tak, że jak się zalogujesz, to już chód się pokazuje. No ale co mam powiedzieć. Eee, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi i jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Eee, Jezu, to chyba się, to miłej gry życzę ekipa, to chyba powinno być na dole, tak mi się wydaje. Widać, że jest chyba rozgrywka w B B. Dobra, co my tu mamy? E, podsta-, defaultowy scoreboard oczywiście. Chód, powiem tak, dla mnie ok wygląda. I nie ma do czego się przyczepić. E, szczegółowo nie za dużo. E, fajnie wygląda. Co mam tutaj? F jeden, e, jakiś Husky, Igor X są, e, właścicielami. Cennik, jakaś ekipa, aktualizacje. E, i tutaj partnerzy, których nie ma. Co ma F trzy nic nie ma, F cztery nic nie ma, F pięć. O Boże. Nie wiem, co to <laughs> jest zamazane paintem. <laughs> Nie chcę wiedzieć. Ale <laughs> pan gracze chyba trochę im nie wyszedł. Dobra, tu nic nie mamy. Okej, zobaczmy, co tutaj mamy w bankomatach. Oczywiście jakoś ściemniły się. Yy, one nie, nie, czy nie wiem, czy one nie są przypadkiem z serwera yy, tam, gdzie nexboy robił i tak dalej. Yy, ten co pierwszy, pierwszy serwer w dwa tysiące siedemnastym były, już zapomniałem nazwy, coś na S chyba, nie pamiętam. Dobra, oczywiście na wstępie mamy tutaj skuterki. Zobaczmy, co to jest, chyba przybieralnia, o ile się nie mylę. No, oczywiście, że tak. E, no. O, ze Skygame'a. O, o to mi chodziło. Oczywiście nie mamy premium, więc Więc tylko tak możemy zrobić. Nie wiem, jakimś agentem. Sorry, że mówię przez nos, ale jeszcze nie doszedłem do siebie po tym wszystkim, po całej chorobie. No, oczywiście tu skygame jest. No, tak, bo chyba po liczniku tak mi się wydaje, że to jest skygame. Yy, dobra, zobaczmy, co tutaj dalej mamy. Tutaj mamy jakiegoś tunel. Zobaczmy, czy ja będę mógł... Co to jest? To nie tak? Właśnie, dobra, czyli napraw fakieł, nic tutaj nie ma. Ej, kurwa, zniknął mi ten pojazd. No dobra. Okej, zobaczmy, co jest w urzędzie. No mi się, mi się wydaje, że serwer jest oparty na podstawie Skygame'a. Ja mogę się mylić, ale tak już jak licznik i ten jakieś takie informacje, które wyskakują, tak mi się wydaje mniej więcej. A zobaczymy ładnie. No, skygame tutaj jest, widzowie. No, więc o, prawo jazdy oczywiście rozpoczniemy kurs. No. Dobra, widzowie, ja zrobię krótkie cięcie. Za chwileczkę się widzimy. Także sekundka i jak zakończymy wszystko, to udamy, ud-, od razu się znajdę w jakiejś pracy. Także za chwilę się widzimy. Dobra, witam widzów po krótkiej przerwie. Oczywiście na serwerze są również podmianki. O, udaje mi się właśnie tej pierwszej pracy. No i ten standardowy domki. Yy, gdzie to jest? Tutaj. To jest, co to jest za praca? A, Street View. Szkoda, że nie poinformowali. No jak widzicie, o Jezu. Ale to wyskalowane jest. Ała, majne oczy. No i widać, że to są wysokie zarobki, więc jak ktoś będzie chciał wejść sobie w takiej mi-, małych miejscowościach pograć na wysokich zarobkach, to zostawię wam I P w opisie. Będziecie mogli sami również ocenić y, a, auto, auto, serwer, kuźwa, przez to, że <laughs> przeczytałem, że on napisał auto. Dobra, i tu wlatujemy, kurwa, bokiem, o tako. Wsium. I lecimy, kurwa, jeszcze z tego Street View na Felasach zapier... z tych zajebistych. Oj, chyba musieliśmy ukraść staremu tego. O, i takie o, brzydkie są te name tagi, przynajmniej dla mnie. No. E, tutaj mamy Street View, oczywiście wymaga nie ma, szkoda, że nie jest napisane. No mówię, to, to takie, tutaj taki skygame, co jest? Co on chce? Kurde. Ale co tutaj mamy za pracę? E, a, nie mamy kategorii C. Dobra, więc tutaj mamy dostawcę paczek. Tutaj sobie odwalają. Zobaczmy jeszcze cygana. Tam salon jakiś. Ale cygan chyba tam jest. O Jezu, ale to jak to wygląda, jakby to były auta wbite w ten. Tekstury. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Chcesz auto na początek? Nie, dzięki.
Ja tylko recenzuję i spadam. Dobra, tutaj mam jakieś B M W, ale chociaż fajnie, że nazwy pozmieniali. O, jak ktoś chce, to może sobie kupić fake taxi. Szkoda, że nie ma przecinków. E, czy coś tu jeszcze możemy pokazać? Byłem tu, już byłem. Dobra, chyba nie ma co pokazać. Dobrze, że to praktycznie wsz-, prawie wszystko jest w jednym miejscu. Nie trzeba się nachodzić. To jest tak naj-, największy plus. Tutaj mamy tunera. Tu, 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 tu. Nie wiem, jaki to jest tuner. Wejdź do pojazdu. No, ale ja już wstępnie mogę wam powiedzieć, widzowie, że to jest na pewno skygame. Już widzę nawet po informacjach, po liczniku, yy, po prasach w ogóle tutaj. I no, o, macie, o. Ale fajnie, że chociaż zmienili te nazwy z tego, tych pojazdów, to chociaż coś tu jest porobione. Nie mówię, że nie. Także tutaj, drogi widzu, zakończymy odcinek. Co ja mogę powiedzieć o tym serwerze? Tak jak powiedziałem wstępie, to jest cała paczka podstawowa skygame. Na pewno się nie mylę. Po wszystkich informacjach i jakich skryptach widać, to ja oceniam, że to jest skygame. Fajnie, że ktoś z Skygame'a edytuje i chce coś zrobić z tego. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Trochę to są starsze czasy tego game'a. Nie wiem, czy to w tych czasach wyjdzie, ale zobaczymy tak naprawdę. Chód mi się fajnie, fajnie podoba mi się. Nie mam żadnych przeciwwskazań. A cała reszta jest chyba podstawowa, nic nie zmiana. Bardziej to jest brzydki ten yy, panel gracza. Jeszcze tam zamazane jest chyba w Paincie, coś w tym stylu. F jeden w sumie może być, tutaj nic nie ma takiego ciekawego. I co? Sami licznik widzieliście, każdy oddzielony, do skuterów jest inny, do pojazdów jest inny. Także też jakiś plusik jest z tego. Także drogi widzu, dziękuję, że wytrwałeś do samego końca. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza pod filmikiem, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem. I co widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach oceniania mniejszych serwerów R P G. Jeżeli macie jakiś do serwer do oceny, zostawcie w komentarzu yy, i tak dalej. Wystarczy jeden i nie pisać <laughs> wiele ra razy nazwy tych serwerów. Nie przeszkadza mi to, ale potem w komentarzach jest zawalone i innych sobie poczytać nie mogę, bo zastanawiam się, czy przeczytałem, czy nie. To takie małe coś. Wystarczy jeden serwer, wyłapkować ten komentarz i to wszystko, ale zrobicie jak tam uważacie. Także jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się, cześć, pa pa. Ciu.